Siema widzowie, witam wszystkich widzów na moim kanale, pozdrawiam wszystkich polskich graczy Among Us. Link do gry jest w opisie do pobrania i jeśli ktoś nie chce spoilerów, to niech ogląda do minuty wyświetlonej na ekranie. Chciałbym jeszcze wspomnieć, że boss pojawi się automatycznie po 15 minutach grania bez zgonu oraz w grze pojawią się dwa utwory z internetu o nazwach oraz wszystkie dźwięki były robione przeze mnie od chodzenia po machanie mieczem. Następnie film będzie z okazji wbicia 30 subów na kanale, jest to ogromna liczba, dzięki. Za niedługo zaczynam nowy projekt, mam już na niego pomysł. Już bez przedłużania zaczynam. Dzięki za obejrzenie, to niestety już tyle. Jak widzicie, po pokonaniu bossa w menu głównym pojawia się jego ostrze zawieszone na napisie gry. Jeśli chcecie wesprzeć moją działalność, to daj suba oraz łapkę w górę dla zasięgu. Widzimy się w Among Us.